Witam was serdecznie, z tej strony Direk. Czas na ostatnie FUT Champions w E A F C dwadzieścia cztery. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybyśmy od razu przeszli do spotkania. Otwieramy najpierw paczkę z kartą Futties. Zobaczmy, czy ktoś jeszcze może wlecieć do tej drużyny na FUT Champions. Marquez, no nie gadaj. <laughs> Tak jest. Skład od ostatniego odcinka się nie zmienił, wszyscy są na swoim miejscu. Pamiętam, mówiłem w ostatnim odcinku też, że prawie taki ostateczny skład, no ale myślałem, że może jeszcze coś się uda trafić albo jakaś karta fajna wyjdzie w S B C, ale nic takiego się nie pojawiło, także nic tutaj nie zmieniamy. Dałem nawet wszystkim kartom numery na koszulkach, które <laughs> mają lub mieli. Limbombe oczywiście ukończony. No i co? Myślę, że możemy przejść do pierwszego spotkania. Trzymajcie kciuki. Jedziemy. Otwarcie FUT Champions. Jacki. Z Jackami jakimiś gramy. Schmeichel na bramce. Ruben Dias. Stones. Yaya Toure jest Haaland dziewięćdziesiąt dziewięć. Solidna ekipa, naprawdę mocna. Tak, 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 tak. Openda, Openda, Openda na R jeden. On co on jak? Pierwsza akcja ładna. Johan Cruyff, mamy swoją akcję. Johan Cruyff, ball roll. Po raz kolejny blisko, no. Marquez, piękny odbiór piłki. Oj, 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 ależ Haaland tutaj pozamiatał. Dobrze. I Haaland? No właśnie, na niego trzeba uważać z tych rzutów rożnych. Dobrze, tam się pokazała pani Smith. Ojej, ojej, ale zostałem załatwiony, no. dwa zero. Open, do, Openda, Openda. Ależ tu się pokręcił, kurde. Udogie lubi hot dogi. Panie Smith, fineska dobrze jaszy. Kurde, no jest ciężko, nie powiem, no będzie ciężko to wygrać w ogóle, strzelić tutaj w jakąkolwiek bramkę, ale teraz lecimy. Limbombe, Limbombe, podanie do Cruyffa. Cruyff, fineska, skorzystajmy, jest! Pięknie! Pomyślałem, że on ma właśnie ten playstyle do finezek i mamy bramkę kontaktową. Rywal na spokojnie tutaj rozgrywa tą piłkę, tylko żeby nie grał na czas, bo wtedy to będzie trochę irytujące. No podaje cały czas do tego Schmeichela. Boże, no trafi mi się właśnie taki beznadziejny ten przeciwnik. Smith, no musisz to Puyol zrobić, jesteś koksem, nie? Jesteś koksem? Podanie do Cruyffa. Johan Cruyff. Podanie. I... I... No! No! Jezu, Jezu, jaki fart, ale mamy to dwa do trzech, ale już mamy cztery minuty za chwilę będą, a rywal zapewne będzie grał na swoją połowę tylko. Widzicie sami, co się dzieje. Jeszcze dużo spotkań przed nami, na spokojnie. W ramach przerywnika lecimy teraz z paczką dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, a po drugim spotkaniu otworzymy sobie pika z ikoną, jak się nie mylę.
Albo paczkę, bo jakaś wyszła teraz nowa z Greatest of the Game wersją lub Futties, więc może coś fajnego polecić tutaj. Nic ciekawego, chyba że w środku, zobaczmy. Niestety nie. No i drugie spotkanie, F C Peremoha. Znów Schmeichel, Kompany, Maldini, no chyba... O, ho, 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 co za ekipa. Johan Cruyff, Limbombe, Limbombe, Limbombe. Johan musiał, musiał mi odebrać. Podaj do Haalanda. Erling, ale gdzie? Gdzie tam do Puyola? <laughs> Ronaldinho, Ronaldinho, Haaland, pięknie, Virgil van Dijk. Openda, let's go, Berba spin. Berba spin, Yaya Toure, no nie, dlaczego? Podaj jak nic, Ronaldo Nazario, Jaszyn, dobrze. Do, no nie, jest Jaszyn, już myślałem, no ale na szczęście nas uratował. I teraz do Johana, nie spalił, leć. Podaj tam jeszcze. Johan! Puyol, Ronaldo Nazario strzela, ale Jaszyn nadal broni. Coś pięknego. Niestety! Tak jak mówiłem, lecimy teraz z player pickiem, z ikoną Greatest of the Game lub Futties dziewięćdziesiąt trzy plus. Let's go! Sprawdzamy, czy będzie coś fajnego. Niestety, Bergkamp, Szewczenko i Torres. Bergkampa i Torresa już trafiłem, Szewczenko jedynie, nie? No możemy go wziąć. Proszę, do trzech razy sztuka, musimy to teraz wygrać. Gramy dobrze, Barcelona, Lublin. Gramy dobrze, ale potrzeba więcej skuteczności, więcej kreatywnych akcji w ataku. Wycofajmy tą piłkę, Yaya Toure. I Ronaldinho na czerwonce, chyba na czerwonce, ale mamy to w końcu jeden do zera. Openda powraca, dorzućmy, ale no niestety nic z tego nie wyszło. Ruletka Opendy, ale Openda! On gra ze samym sobą, nie chce nikomu podać piłki, no to jest opętanie naprawdę wyższej klasy Ronaldinho, no. Cruyffik, fineska, ach, podanie do Yaya Toure i niech będzie jakiś power shot, kurde no, blisko było, no. No Marquez, ale jak odbierasz, to nie w stronę rywala. I no ja, ja już widziałem tą animację Jaszyna, nie? Szybko tracimy te dwie bramki, naprawdę szybko, niedobrze. Pirlo, Lautaro, Jezu, co tutaj rywal wyklepał, ale znalazł to podanie, no trzy jeden, no nie wierzę, że spotkanie, no tak dobrze się zaczęło, no i teraz już się pieprzy. Ronaldinho, podanie do Opendy, Openda, Openda, Openda i... O Jezu, no tak blisko ponownie. Openda, na spokojnie trzeba to rozegrać i... Limbombe! Ten Schmeichel to jest jakiś porąbany, nie?
Co to było? Nie! Co? Ansu Fati będzie tapin, będzie niestety tapin. To jest gwóźdź do trumny w tym meczu, cztery jeden dla rywala. Może chociaż paczka będzie dobra, lecimy po raz kolejny dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, coś się zamuliło, ale dobra, jest. Dobra, myślałem, że może być Son. To będzie bardziej Song Futis, okej, ale nie, no, ale jest Futis? Leonberg, strollowany trochę zostałem, ale może w środku jeszcze coś fajnego, nie, no chociaż dwa tocy będą na kolejne paczki. Czwarty meczyk F C Moere, tak, to tak się czyta. O, tutaj widzę skład. No jest Rashford, Werner, ogólnie szału nie ma. Czas w końcu coś wygrać. I teraz, ole, widzę lukę, ale podanie do Opendy. Openda, Openda, biegnij po prostu i strzel. Jest! jeden do zera, ależ podanie znaleźliśmy tam. I znowu znajdujemy piękne podanie Johan Cruyff. Gol! dwa do zera i będzie chyba Rage Quit i pierwsze spotkanie. Wygrywamy. Dobra, rywal się chwilę zastanawiał, ale podjął dobrą decyzję. <laughs> Ponownie paczka dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Po kolejnym wygranym spotkaniu znowu robimy pika, tak, pika. <laughs> Mamy ikonę i będzie chyba Tots. Jaka to ikona? Hernandez, oczywiście, już nie wiem ile razy go trafiłem. Bastoni? Ja pierdzielę, Bastoni duplikat. I w środku jeszcze Gerard, nic ciekawego już nie ma. Bastoni spadł? O Jezu, Quicksell praktycznie kosztuje. Jak go trafiłem, to kosztował bańkę. Oxy osiemdziesiąt gramów. <laughs> Alisson tym razem na bramce, dziewięćdziesiąt dziewięć Van Dijk, Ginola. Wow, Openda leć, chłopie. Spróbujmy! Limbombę musimy tutaj z tego coś wykminić i teraz piękne podanie do Opendy, niech uderzy z fałsza. Gol! jeden do zera. <laughs> Do, jeden do zera, przepraszam. Oj, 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 Puyol, o to chodzi. Jaja Toure! Jezu, jak on to obronił, taką bombę! Ojej, znowu podanie do Ginoli, ale no Van Dijk to nie ma litości. <laughs> O, ale Ronaldinho to zrobił, kurde, to było piękne. Źle to zrobiłem, Ginola, pięknie Jaszyn. Jaja Toure na czerwonce. Okej, był jakiś faul. Będziemy mieli rzut wolny, karny. Prawy dolny, Cruyff dwa zero. Jeszcze tutaj piłki doleciał, niestety. Mm, Darwin Núñez strzela mi jedną bramkę. Oby to była pierwsza i ostatnia w tym meczu rywala bramka. Rashford, no... A, nie trafia, ale pech rywala, nie? Dawaj, Rashford będzie strzelał, dobrze Jaszyn! Leci Wini z ławeczki. Wpuściłem jeszcze Adamę Traore. Może coś tu zrobimy, Openda?
Fineska, gol! trzy do jednego, asysta Winiego, pięknie to pokręciliśmy. Myślę, że już mamy ten mecz wygrany. O, chociaż nie chwal dnia przed zachodem słońca. dwa trzy, no szybko rywal tutaj strzeli tą bramkę. Wygrywamy to spotkanie, na szczęście już nic się nie wydarzyło. Wygraliśmy spotkanie, tak więc, tak jak zapowiadałem, kolejny player pick z ikoną Greatest of the Game lub Futties, let's go! Trzeci raz już trafiam Bergkampa, wow. Półmetek, F C Panewki, Fabinho, Mane, Zaha, nie no, skład naprawdę słaby, bardzo słaby jak na ten etap gry. Aj, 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 Mane, Dobrze Jaszyn. Podanie do Cruyffa, który musi finezyjnie trafić w bramkarza, sam na sam okazja. Openda! Kurde, no Campos to ma, ma Camposa na bramce. Malasia, Pizzeria. Ale się dał nabrać na tego anulowanego Berba Spina. Ależ podanko. Cruyff! No nie wierzę, że Campos to broni. No to nie jest Schmeichel. Dobra, wrzucamy. James nie wychodzi bramkarzem. Marquez! Gol! Ale piękna główka. jeden do zera. Lecimy. Ej, kurde, no myślałem, że uda mi się tym Jamesem odebrać tą piłkę. Niestety remis. Ależ to... Nie, no nie wierzę, nie? I... Dobrze, nie ma. Czemu mi się kolor lampy zmienił? <laughs> O, piła. Johan, Fineska! Ten Campos to jest naprawdę porąbany. Ronaldinho, Fineska! Ole piła do Ronaldinho. No jak tego nie wykorzystamy, to jesteśmy naprawdę słabi, nie? Limbombe! Jest! No w końcu się udało tego Camposa pokonać. Ile można? Niestety, niestety, trzy do dwóch, osiemdziesiąta dziewiąta minuta, Roberto Baggio nas skasuje. Może się jeszcze uda, oczywiście, no w tej grze jest wszystko możliwe. Podanie, mam nadzieję, że dobre w miarę, okej. Jest Johan, nie, dobra, Puyol, Puyol, Openda, Openda, gol! trzy do trzech, no już po czasie, ale mamy to. Udało się. Dogryweczka. Ja pierdzielę, lecimy. Tam Malasia chyba biegnie, no powinieneś dogonić tego Sadio Mane. Ojej, ojej, ależ Drogba, Drogba strzela bramkę. Oj, jest, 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 ależ błąd przeciwnika. <laughs> cztery do czterech, dobra, no. No jak chcę wbić te czternaście, to muszę wygrywać takie spotkania trudne.
Pokażę wam y, podstawowego lockinga.
Pff, <laughs> co to było? Da, <laughs> pięknie, znowu wykorzystujemy błąd, leć Openda, leć!
Openda, gol! pięć do czterech, no i mam nadzieję, że tu już się nic nie wydarzy. Potwieramy sobie teraz coś, polecimy z dwoma paczkami dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus i zrobimy jakiegoś player picka czy coś, zobaczymy. Andre? Tak, osiemdziesiąt osiem, kurde, zapomniałem, że on w ogóle istnieje. <laughs> I Herrera. I w środeczku, Boże, jaki dramat ta paczka, nie? Na szczęście obyło się bez duplikatów i leci kolejna, no kolejny tots, prawdopodobnie Anglia, S P D, Declan, nie, Zelem. Drugi totsik będzie to Puertas. O wiele lepsza paczka, ale niczym tutaj nie pogram. Teraz dla odmiany nie ikona, player pick, jedna z czterech kart specjalnych. Nie będę tych skrótów czytał, bo po prostu idzie się pogubić. I co tutaj trafimy? Jest Marquez, jest Gakpo, Oblak i Kiwior. Mamy Polaka Rodaka, znowu Marquez. Biorę tutaj Gakpo dziewięćdziesiąt siedem, F C S B C, Team Gullit, czyli będzie groźnie. Casillas, Ferdinand, Futis Blon, Futis Beckham, Eusebio, Messi, Kevin De Bruyne, Mbappe, Zidane. Boże, co to jest za drużyna? Kurde, źle podaliśmy, ale Van Dijk, <laughs> oczywiście, no to jest potwór, nie? Mbappe pięknie, no Puyol tak samo, Puyol to jest tak samo dobry jak Van Dijk praktycznie, nie? Pięknie Johan, pięknie Johan, Berba spin. Mamy rzut karny, Johan Cruyff go wykona. Let's go, pokaż bombę i prawy górny, kurde. Jaja Touré i jeszcze jest tutaj może Ronaldinho. Aj no, wyjął to. Teraz podanko, Limbombe, Limbombe, Ronaldinho. Gol! Mamy to jeden zero. Laurent Blanc, ale beznadziejnie. I mamy to, wykorzystujemy błąd przeciwnika, dwa do zera. Ojej. Pff, ojej, ale podanie, nie? Ojej, Eusebio! Niestety, niestety! Jaszyn teraz się wylał. O matko boska, co to było, nie? Gość mnie tak zaskakuje tymi podaniami, że masakra, nie? Jeszcze Cruyff. I jest! Na zielonce, na zielonce, Openda, nie, Limbombe. Jeszcze mamy szansę. Lecimy, Cruyff! Ależ tutaj znaleźliśmy, leć, Cruyff! Cruyff! Ronaldinho! A Jezu, pogubiłem się już troszkę, no tam tak gęsto było w tym polu karnym. Niestety porażka. Otworzymy sobie teraz trzy paczki osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć, ale ciekawi mnie to. Dajcie znać, czy też tak macie, bo nie wiem, o co chodzi. dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus wspomniane, jedziemy. Chyba będzie Tocik. Timo Werner? Nie, to będzie Stark. Toc zamieni ją znów, bo widzę te kolory. Zelem znowu. A w środku... Shit. A zobaczmy, otwórzmy tą paczkę w ogóle. O co tutaj chodzi? Jest karta Hero.
Mamy Urugwaj. Będzie to, yy, jaką miał, nie Florian, Francescoli, ale nie, myślałem o tym, Forlan, Forlan, <laughs> no nie Florian. Mam nadzieję, że to, że otworzyłem teraz tą paczkę, nie sprawi, że w F C dwadzieścia pięć jej nie będę miał czasami. Paczka numer dwa, no drugą taką otwieramy dzisiaj, bo były wcześniej osiemdziesiąt pięć plus, dobra. To będzie chyba jakaś karta Hero Greatest of the Game. Jesus, a z nim... A nie, dobra, Golazo. Jezu, no coraz gorsze te paczki są, ej. Do trzech razy sztuka, no poproszę coś fajnego. Chyba Tots Muslera. Jeśli dobrze pamiętam, tak jest, a z nim przyjdzie Boniface. Bez komentarza. Trzy mecze do końca, bilans trzy cztery, no musimy teraz <laughs> asy z B-klasy rywalem naszym, musimy to wyrównać, ten bilans musi być wyrównany. Jest Cruyff także u przeciwnika, João Felix, Mur dziewięćdziesiąt osiem, no powiedzmy, że taka w porządku drużyna. Podanie do Cruyffa. Po krótkim, tak jest, jeden zero, no szybko, szybko, chyba łatwy rywal się trafił i czy wyjdzie? Tak jest, mamy to, cztery cztery, no szybko żeśmy <laughs> wyrównali. Za chwilę kolejne trzy paczki polecą w ruch, ale widziałem, że wyszedł Adama Traore i nie wiem, czy właśnie on jest chyba do trafienia w paczkach. Zaraz zobaczymy, bo kurczę, ej, naprawdę on jest taki tani? Kupujemy go na drugą część FUT Champions, na pewno nie. Tak więc jedziemy. Jedziemy, po prostu jedziemy. Będzie Chile, napastnik, będzie to Sanchez. Chyba już go dzisiaj trafiłem. Nie, Medina. Środek, dobra, no jest jeszcze Julie Molina, Casemiro. Okej, jestem ciekaw, czy trafimy w ogóle coś z tej paczki. No chyba znowu jakiś golazo. No nie gadaj, że znowu Jesus, nie? Ja pierdzielę, wtedy też chyba było tak, nie? Że był Jesus i wtedy był, kurde, już nie pamiętam kto to był. Dempsey? Nie wiem, Park Ji-sung. No oczywiście, że golazo. W środku tragedia. Otwieramy szóstą paczkę i lecimy z przedostatnim spotkaniem na dzisiaj. Argentyna S O. Eee, Cometti. Okej, Futisi Konas, kurde. Szewczenko, no już trafiliśmy go dzisiaj, ale może, może w środku. Tia. Oponent znaleziony, Steaua Ro. Petr Czech Futis, Laurent Blanc jest Van Dijk dziewięćdziesiąt siedem. Cruyff, okej, Son, spoko ekipa. I Ronaldinho, lecisz chłopie, jesteś sam na sam z bramkarzem. O Jezu, no ładny strzał, taki niższy, ale broni. I aj, <laughs> haha, pręcik Samuela to. I teraz dobrze Jaszyn. Ojej, ojej, no i niestety, no to było za bardzo ryzykowne, ale Jaszyn, no bestia na tej bramce to jest. To może być sytuacja na wagę bramki. Co tutaj się wydarzyło w tej obronie? Na długi, dobrze Jaszyn. Gdzie? Nie! Dobrze, dobrze, Johan Cruyff, podanie to...
Ronaldinho, gol! jeden zero! W końcu osiemdziesiąta siódma minuta tego meczu. W końcu znajdujemy tą lukę i mamy to. Łapiemy troszkę oddechu. Znowu trzy paczki otwieramy. dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. Francja. Konate to będzie chyba, tak jest, osiemdziesiąt dziewięć, a z nim będzie Tots Brobby. A w środeczku przeczuwam shit i tak jest, zgadłem. Ja wiem, że trafiłem Cruyffa, no ale poproszę, chociaż nie wiem, coś wartego sto tysięcy. Jest napastnik z Norwegii. Haaland? Nie. Tak jest, no ale dobra, ja go już miałem, nie jaram się, nie jaram się, jeszcze Hernandez i w środku może jakaś bomba! Nawet bombastor nie ma. Dziewiąta taka paczka, a w niej jakaś chyba słaba ikona. Kim Min-jae, a z nim, no... Albo Futis? Nie. Środek oczywiście, no bez zmian, bez szału. Sam kicz. No i ostatni rywal na dzisiaj, Mocarni. O Jezu, jeszcze taki rywal się trafia na sam koniec, mocarny. Zobaczmy, Courtois. No, no nie jest to mocarny skład. I power shot Cruyffa! Kurde, obok bramki, no. Yaya Toure Crouch! No właśnie, trzeba uważać na jego Croucha jak na Drogbę. Opętany koleś. Leci. Fineska! Kurcze! Openda nie spalił tego, czy wykiwa wszystkich? Ronaldinho! Gol! Courtois nie dał rady tego wybronić. Mamy jeden do zera. Oby się udało te sześć cztery zrobić. O nie, właśnie. Malasia, no dawaj tego Carvajala, no. Peter, <laughs> jaki skok. To jest akcja, Limbombe! Opętany koleś, samotny rajd. Czy on to zrobi? On to potrafi zrobić. Potrafi i robi to. dwa do zera, proszę państwa. Ależ mu się włączyło to opętanie teraz. Wow, wow, wow. Oh no. Crouch. Pięknie, Jaszyn. Klasa. Yaya Toure, może wrzutka. Limbombe! Go patrzcie, co on wyjął, nie? No życie mi zabrał. I pięknie! Wiedziałem, żeby tym ślizgiem wlecieć. Crouch. Nie, to Sorloth. Musnął tą piłkę nogą i jest bramka niestety. Sorloth, nie! Jezu! Ach, nie możemy tego stracić, nie możemy tego stracić! Tak by był spalony. A nie, faul! I Jaszyn, no, poświęca się dla tej drużyny jak chyba nikt inny. I jedziemy Openda, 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 Ronaldinho, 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 Ronaldinho! Adama wchodzi z ławki i nie strzela bramki. No naprawdę, my to wygramy.
O, widzicie sami, jaka parada jest Jaszyna. Lecimy. Havertz, gol! trzy do dwóch. Piękna fineska. Havertz jest! cztery do dwóch, dobra, warto było go wpuścić, piękna zmiana, no i to już jest wygrana na sto procent. Na sam koniec jeszcze oczywiście kontencik dla was, bo jakby inaczej, za zadanie jakieś dostałem paczkę dziesięć razy osiemdziesiąt trzy plus i właśnie ją otwieramy. Jest karta Futties Leonberg, a w środeczku Dramatico. Otworzymy jeszcze dwie paczki z dziesięcioma piłkarzami osiemdziesiąt cztery plus i na koniec zrobimy jeszcze pika z ikoną. I będziemy się widzieć już w drugiej części naszej przygody. Deza i tutaj Golazo, a z nim chyba już go miałem. Tak jest, Puertas. W środku oczywiście bez szału. No i last pack. Zobaczmy. Jest niebiesko, to Szwecja, napastnik. Brolin. Keep rolling, Brolin. <laughs> Jest Brolin, a z nim będzie, myślę, że będzie to Mbappe Tots. Chociaż pewnie go nawet nie ma. No nie będzie to on. Dreyer osiem osiem. Nawet lepiej niż Mbappe. Czy muszę wam pokazywać, co jest w środku? Nie warto. <laughs> W porządku, mamy pika zrobionego. Przekonajmy się, co jest w środku. Hierro, Van Nistelrooy i Nedved. Niech będzie ten Hierro, jego chyba jeszcze nie trafiłem, z tego co pamiętam. Okej, także będziemy kończyć pierwszą część zmagań FUT Champions sześć cztery bilans uważam za naprawdę spoko. Możecie napisać w komentarzu, jeśli chcecie, czy uda się to zrobić, czy nie. Oczywiście mowa o czternastu zwycięstwach i standardowo, czy wam coś fajnego wpadło, ogólnie co tam u was, a ja będę się z wami żegnał. Widzimy się w następnej, drugiej, ostatecznej części. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!